Niektóre drużyny wykorzystują zimowe okienko transferowe, żeby dokonać kosmetycznych zmian w swoich składach. Inne przeprowadzają kadrowe rewolucje. W naszej ekstraklasie jesteśmy świadkami obu tych postaw. Cześć, witam Cię na kanale Różne Oblicza Piłki i zapraszam na drugi odcinek poświęcony zimowym transferom w naszej ekstraklasie. W tym odcinku skoncentruję się na dolnej połowie tabeli, czyli miejsca od dziesiątego do osiemnastego, ale jeżeli nie widziałeś poprzedniego odcinka, zachęcam do nadrobienia zaległości. Link zostawiam w opisie. Zaczynamy od Radomiaka i na start niespodziewany, sensacyjny transfer. szesnastoletni Chorwat Luka Vusković przechodzi z Tottenhamu do Radomiaka, oczywiście nie na zasadzie transferu definitywnego, tylko na zasadzie półrocznego wypożyczenia. Vusković to niezwykle utalentowany młodzieżowy reprezentant Chorwacji. Przeszedł on z Hajduka Split do Tottenhamu za niespełna czternaście milionów euro i od razu został wypożyczony z angielskiej drużyny. To nie może być zaskoczeniem, ale to, że został wypożyczony do Radomia, już jest wielką sensacją. Jestem niezwykle ciekawy tego, czy ten chłopak w ogóle w naszej ekstraklasie będzie dostawał szansę gry. O ile na początku Radomiak jest w miarę bezpieczny, to przy kilku niepowodzeniach może być różnie, a oczywiście Tottenham wysyła tutaj swojego nowego, młodego zawodnika, żeby zbierał doświadczenie, żeby zbierał w-, doświadczenie w takiej lidze fizycznej, jaką jest Liga Polska. Być może to będzie okno dla kolejnych piłkarzy, którzy mają być przygotowywani do gry w, w Premier League. No jeżeli Vusković dobrze się sprawdzi i później godnie będzie reprezentował swój klub na szczeblu najwyższej angielskiej klasy rozgrywkowej, to być może kolejne angielskie kluby skuszą się na to, żeby tych zawodników w ramach przygotowania do gry na tym najwyższym poziomie wysyłać właśnie do Polski. Reprezentant Republiki Zielonego Przylądka Wagner został również nowym zawodnikiem Radomiaka. Radomiak nie byłby sobą, gdyby nie sięgnął po jakiegoś egzotycznego zawodnika. Wagner to zawodnik, który ostatnie pół roku spędził na bezrobociu. Wcześniej występował w belgijskiej ekstraklasie w klubie R F C Seraing, gdzie rozegrał dwadzieścia trzy spotkania, strzelił w nich cztery gole i zanotował jedną asystę. W swojej dosyć bogatej biografii piłkarskiej ma na koncie także występy w drugiej, ale i w ekstraklasie francuskiej, między innymi w takich klubach jak Metz i Nancy. Wydawać by się mogło, że tę pozycję Radomiak ma bardzo dobrze obsadzoną, ale należy pamiętać o tym, że z Radomiaka kilku bardzo ważnych zawodników odeszło, między innymi Eddie Semedo i Pedro Henrique. Z drużyną z Radomia pożegnał się też Frank Castañeda, więc Wagner swoje szanse jak najbardziej otrzyma i będzie na nim sp-, spoczywać odpowiedzialne zadanie, ponieważ zastąpienie tych piłkarzy, którzy odeszli, oni dawali Radomiakowi bardzo dużo, więc Wagner naprawdę od samego początku musi dać siebie w Radomiu maksa. Kolejnym zawodnikiem, który przyszedł do Radomiaka, jest bramkarz Gabriel Kobylak.
I on też przychodzi w zastępstwie innego podstawowego bramkarza, czyli Alberta Posiadały. Posiadała odchodzi do Molde, czyli najbliższego rywala Legii Warszawa w meczu Ligi Konferencji Europy. Kobylak już kiedyś w Radomiu był i ja go zapamiętałem głównie z tego, że potrafił zasadzić niesamowitego babola, więc ja nie wiem, czy to będzie wzmocnienie bramki Radomiaka. Wydaje mi się, że z tych wszystkich bramkarzy, których mógł z Legii wyciągnąć, Radomiak wyciągnął zdecydowanie najgorszego. Obym się mylił, oby to jednak było wzmocnienie drużyny Radomiaka. No ja jednak takim optymistą nie jestem. Tak jak mówiłem, zapamiętałem Kobylaka z ogromnych błędów i moim zdaniem nie jest to bramkarz na poziomie ekstraklasy. Był zawodnik z Tottenhamu, był Polak, był piłkarz totalnie egzotyczny, więc przyszedł czas na mieszankę. Polsko-brazylijski zawodnik Guilherme Zimowski przychodzi do Radomiaka na zasadzie transferu definitywnego. Dziewiętnastolatek urodzony w Brazylii będzie nowym ofensywnym zawodnikiem drużyny z Radomia. Skąd przychodzi Guilherme Zimowski? Otóż przychodzi z drużyny młodzieżowej brazylijskiego zespołu, uwaga, Capivarino. Mnie to nic absolutnie nie mówi, Wam pewnie też nie, ale trzymamy kciuki za polsko-brazylijski akcent, nowy akcent w naszej ekstraklasie. Stal Mielec stawia na wypożyczenia i stawia na młodych zawodników, których już znamy z występów w Ekstraklasie. Do drużyny z Mielca dołącza Maksymilian Pingot, czyli środkowy dwudziestoletni obrońca Lecha Poznań, i Igor Strzałek, ofensywnie usposobiony środkowy pomocnik warszawskiej Legii. Obaj ci zawodnicy nie dostawali wystarczająco dużej ilości minut w swoich klubach i będą szukali większej ilości minut w Mielcu. Wydaje mi się, że to są bardzo rozsądne ruchy, że właśnie dla takich zawodników, którzy nie mieszczą się w kadrach tych najmocniejszych zespołów, drużyny ze środka tabeli, ale też takie, które jednak o jakąś stawkę grają, bo jednak Stal bezpiecznego miejsca w tabeli nie ma, to takie drużyny są właśnie idealnym miejscem, żeby tych młodych chłopaków ogrywać. Młodych, ale nie zupełnie bez doświadczenia. Wydaje mi się, że zarówno Pingot, jak i Strzałek dadzą Stali w tym sezonie dużo dobrego. Mieliśmy sensację w Radomiu i mamy też sensację w Mielcu. Transfer wychodzący, Michał Trąbka zamienia Stal na, uwaga, Wieczystą Kraków, czyli można powiedzieć ten nasz katarski zespół z Krakowa, który ściąga piłkarzy ekstraklasy, którzy są zainteresowani grą za ogromne pieniądze na dużo niższym szczeblu rozgrywkowym. Mówi się, że Stal Mielec otrzymała za swojego zawodnika, za Trąbkę, około trzystu pięćdziesięciu tysięcy euro, więc to są naprawdę sensowne pieniądze. Czy ja się dziwię Trąbce, że odszedł? No nie. Ma dwadzieścia sześć lat, w naszej ekstraklasie nie był jakimś zawodnikiem wyróżniającym się. Był solidnym ligowcem, który dostał dużo lepsze warunki finansowe. Mówi się, że tak jak w Stali zarabiał około trzydziestu tysięcy złotych, tak w Wieczystej może zarabiać również trzydzieści tysięcy, ale euro. Jak sami widzicie, przebitka finansowa gigantyczna.
Największym zimowym transferem Widzewa jest niestety transfer wychodzący. Henrich Ravas opuszcza Łódź i przenosi się do New England Revolution. Jest to transfer gotówkowy. Widzew zarobił na swoim bramkarzu ponad milion euro i sprowadził od razu jego następcę Iwan Krajcirik, który w poprzedniej rundzie bronił w Rużomberoku. Teraz będzie strzegł bramki łódzkiej drużyny. Oprócz Krajcirika Widzew pozyskał także defensywnego środkowego pomocnika z Francji, Noaha Diliberto. Zawodnik ten na co dzień występował w rezerwach francuskiego Lens, ale w poprzednim sezonie grał na zapleczu francuskiej ekstraklasy w drużynie Valenciennes i był tam zawodnikiem podstawowego składu. trzydzieści jeden spotkań, trzy bramki, trzy asysty. Postać bardzo ważna, później transfer do Lens, tam nie przebił się do pierwszej drużyny i dosta- będzie dostawał swoje szanse w Łodzi. Jest to potencjał na naprawdę sensowny transfer, ale Widzew trochę sprowadza kota w worku, bo nie wiemy tak naprawdę, jak on się będzie prezentował, bo ostatnia, ostatnie pół roku no to tylko klubowe rezerwy, więc tutaj ten przeskok może być dosyć duży. Zobaczymy, czy sprawdzi się w Polsce. Czy pamiętacie najszybszego zawodnika w Europie, którego kiedyś do Legii sprowadził Dariusz Mioduski? Oczywiście Kastrati okazał się totalnym niewypałem i nie był wcale najszybszym zawodnikiem nie tylko w Europie, ale i w naszej ekstraklasie, a jak się okazało nawet nie w Legii Warszawa. Zawodnika o takim samym imieniu i nazwisku sprowadza Widzew Łódź i miejmy nadzieję, że będzie to transfer o wiele bardziej udany niż ten niewypał z Warszawy. Kastrati to dwudziestopięcioletni Kosowianin, który może grać na pozycji prawego obrońcy lub prawego wahadłowego, a do Widzewa przychodzi z węgierskiego Újpestu. Największym transferem Cracovii jest bez wątpienia nowy prezes, czyli Mateusz Dróżdż. W przeszłości był on prezesem również w Zagłębiu Lubin i w Widzewie Łódź. Teraz ma zająć się Cracovią. Cracovią, która znalazła się w historycznie bardzo trudnej sytuacji, ponieważ jak pamiętamy, kilka miesięcy temu odszedł wieloletni właściciel Janusz Filipiak i ten klub, można powiedzieć, najprawdopodobniej będzie przechodził teraz transformację. Ma nią zarządzać Mateusz Dróżdż i już on dokonał pierwszych ruchów transferowych. Może ten pierwszy nie był do końca jego transferem, ponieważ do, do Cracovii przychodzi Patryk Sokołowski z Legii Warszawa. Generalnie Sokołowski nie odnalazł się dobrze w Warszawie, świetnie grał w Piaście, a w Legii na początku grał więcej, ale w tej rundzie dostał tylko szansę w pożegnalnym ostatnim meczu w poprzedniej rundzie. Teraz będzie miał szansę na odbudowanie siebie i przede wszystkim na dodanie dodatkowej jakości do środka pola Cracovii, bo Cracovia nie funkcjonowała dobrze w linii pomocy i Patryk Sokołowski będzie między innymi odpowiadał za kreowanie gry pasów. Natomiast Eneo Bitri to jest zawodnik, o którym właśnie nowy prezes mówi, że to jest w pełni jego transfer. I Bitri przychodzi do Cracovii na zasadzie wypożyczenia z Vålerengi Oslo. Jest to Albańczyk, środkowy obrońca, dwudziestosiedmioletni, który na pierwszą rundę był wypożyczony do Banika Ostrawa, jednak tam zagrał tylko cztery spotkania, A teraz w tej rundzie wiosennej będzie miał szansę występu w Cracovii. Moim zdaniem swoje szanse będzie otrzymywał, tym bardziej, że problemy zdrowotne poważniejsze ma Kamil Glik, więc jeżeli Bitri będzie się na treningach solidnie prezentował, to na pewno dostanie szansę gry od Jacka Zielińskiego. Trzech zawodników opuściło również drużynę Pasów, przede wszystkim Jakub Myszor, który odszedł do Radomiaka, ale który w tym sezonie już nie otrzymywał tak wielu szans jak w poprzednim. Do Puszczy Niepołomice przyszedł również Tiago, a Sylwester Lucjusz wylądował na zapleczu naszej ekstraklasy w Podbeskidziu Bielsko-Biała. Czy Artur Craciun sprawdził się w Puszczy? Ano sprawdził. Jeden z pogromców reprezentacji Polski w naszej ekstraklasie zdecydowanie zaprezentował się na plus, więc trener Tułacz szuka kolejnych wzmocnień w Mołdawii i tak do naszej ekstraklasy trafił Joan Calvin Revenco. W poprzedniej rundzie reprezentował mołdawski Petrocub, w którym rozegrał jedenaście spotkań. Do drużyny z Niepołomic przyszedł również były już zawodnik Cracovii Tiago. Trudno mi cokolwiek więcej powiedzieć na temat tego piłkarza, ponieważ praktycznie nie powąchał on murawy w drużynie z Krakowa. Puszcza postawiła również na napastnika Ruchu Chorzów Macieja Firleja, który również okazał się niewypałem, strzelał jak szalony w drugoligowym Zniczu Pruszków, ale ten przeskok do ekstraklasy zdecydowanie nie poszedł po jego myśli. Być może odblokuje się w Niepołomicach. Kto odszedł? Ano tylko jedna znacząca postać, Marcel Pięczek, który w rundzie wiosennej będzie grał w Koronie Kielce. Korona Kielce, czyli drużyna, która otwiera strefę spadkową. Tak jak mówiłem wcześniej, do Korony przychodzi z Puszczy Niepołomice Marcel Pięczek, ale przychodzi jeszcze jeden zawodnik z Ekstraklasy. Pogoń Szczecin na Kielce zamienia Mariusz Fornalczyk, czyli zawodnik, który co prawda rozegrał piętnaście spotkań w tej rundzie, ale to były same ogony, łącznie dwieście trzydzieści dwie minuty. Co prawda udało mu się strzelić dwie bramki, ale w Szczecinie nie dostawał tyle szans, ile mógłby dostawać. Fornalczyk przychodzi do Korony na zasadzie transferu definitywnego. W czerwcu kończył mu się kontrakt, udało się klubom dogadać wcześniej i tak Korona zyskuje skrzydłowego, który ma duże aspiracje do gry ofensywnej. Korony skrzydła w tej rundzie, w rundzie jesiennej były kiepskie. Zawodnicy grający właśnie po bokach boiska nie dawali goli, nie dawali asyst napastnikom, więc w Fornalczyku w Kielcach jest spora nadzieja. Być może on rozrusza tą ofensywną grę drużyny Kamila Kuzery. W Kielcach mamy też trochę egzotyki. Nieczęsto zdarza się zawodnik, który ma dwa obywatelstwa, meksykańskie i amerykańskie, i trafia do naszej ligi, a takim piłkarzem jest właśnie Danny Trejo. Danny Trejo to zawodnik, który przychodzi z zaplecza amerykańskiego M L S, z Phoenix Risings i w tym oto klubie on ma naprawdę solidne statystyki. siedemdziesiąt siedem spotkań, trzydzieści jeden goli i piętnaście asyst. Jest to zawodnik do środka pola, zawodnik ofensywny, być może alternatywa dla Nono, a być może zawodnik do pierwszego składu. Ja jestem bardzo ciekawy tego transferu, Brzmi on nieco egzotycznie, ale nie takie transfery w naszej ekstraklasie już wypalały. Z Kielcami pożegnał się natomiast jeden zawodnik, pełniący dosyć istotną rolę w poprzednim sezonie, nieco mniejszą w tym. Rumun Ronaldo Deaconu odchodzi do Rumunii, Korona chciała na nim zarobić, ale niestety, tak jak to powiedział trener Kuzera i dyrektor Paweł Golański, możliwości zarobienia na Ronaldo Deaconu niestety się wyczerpały, więc ten zawodnik odszedł za darmo do rumuńskiego Farul. Pod koniec swojej przygody Ronaldo Deaconu bardzo narzekał na Kielce, udzielał też takich wywiadów, które niekoniecznie stawiały go w dobrym świetle, a być może bardziej w dobrym świetle zawodników i trenera Korony, więc bez większego żalu z tym pomocnikiem w Kielcach się pożegnano. Ledwie trzynaście punktów w ligowej tabeli zmotywowało włodarzy Ruchu Chorzów i nowego trenera Janusza Niedźwiedzia do aż siedmiu transferów. W Chorzowie meldują się między innymi Robert Dadok, były zawodnik Górnika Zabrze, można powiedzieć zdrajca, no bo jak tak z Górnika do Ruchu? Dwie drużyny, no, które ki-, których kibice, delikatnie mówiąc, nie przepadają za sobą, ale to nie była pierwsza zdrada, zdrada Roberta Dadoka, ponieważ on już kiedyś z Ruchu odszedł właśnie do Górnika i teraz z tego Górnika do Ruchu wraca, więc nie jedna, a dwie zdrady nowego środkowego pomocnika chorzowian. Zawodnikami, których również już dobrze znamy z występów w Ekstraklasie i którzy dołączyli do Ruchu Chorzów, są również Patryk Stępiński i Dante Stipica. Ja tutaj sporo spodziewam się szczególnie po byłym bramkarzu Pogoni Szczecin, ponieważ on oprócz tego sezonu, tej, pier-, tej rundy jesiennej, naprawdę był bardzo solidnym bramkarzem. Były nawet głosy, że jest to najlepszy bramkarz naszej Ekstraklasy, a solidny bramkarz w walce o utrzymanie jest Ruchowi bardzo potrzebny. Do Ruchu Chorzów przychodzi też zawodnik, który poprzednią rundę spędził na zapleczu hiszpańskiej Primera División. Grał w drużynie Leganés, chociaż grał to za wiele powiedziane, a nowym zawodnikiem Ruchu został hiszpański stoper Josema. Nie rozegrał ani minuty w tej pierwszej rundzie, ale w poprzednim sezonie był podstawowym stoperem w większości spotkań drużyny Leganés, więc jest to transfer bardzo ciekawy, oczywiście na dużym ryzyku, ale Ruch postanowił ryzykować, Ruch chce zaryzykować, stawia wszystko na jedną kartę. Co prawda tylko kontrakt Hiszpana będzie obowiązywał przez pół roku, w przypadku utrzymania będzie mógł zostać przedłużony, no ale jest to kot w worku, nie ma wątpliwości. Pół roku bez grania, a teraz gra o bardzo poważną stawkę, bo o utrzymanie. Janusz Niedźwiedź sięga też po posiłki od naszego sąsiada z Czech. Adam Vlkanova przychodzi do Ruchu Chorzów i jest to bardzo ciekawy zawodnik. Oczywiście do naszej ligi by nie trafił, gdyby nie problemy z regularną grą. Jest to zawodnik, który przychodzi z Viktorii Pilzno, który swego czasu występował nawet w Lidze Mistrzów, był podstawowym zawodnikiem swojego klubu.
Rozegrał sto czterdzieści jeden spotkań w czeskiej ekstraklasie, strzelił czterdzieści jeden goli, dorzucił dwadzieścia siedem asyst, więc na papierze wydaje się to bardzo konkretne wzmocnienie. Czech ma dwadzieścia dziewięć lat, przychodzi na pół roku z opcją wykupu. Oczywiście jak do, może do niego dojść, jak Ruch się utrzyma, bo jak spadnie, to raczej mowy o tym nie będzie. Jest to piłkarz o naprawdę dużych umiejętnościach. Tak jak mówiłem, ostatnie zakręty w karierze sportowej doprowadziły go do Chorzowa. A czy on doprowadzi Ruch do utrzymania? Zobaczymy. Ostatnim już zawodnikiem, którego sprowadził Ruch Chorzów w tym zimowym okienku transferowym, jest młodzieżowy reprezentant Niemiec Mike Huras, który w poprzedniej rundzie grał w młodzieżowej drużynie V F B Stuttgart. Mike Huras wita się z Chorzowem tak jak Alvaro Morata wita się z każdym swoim klubem. Zresztą posłuchajcie sami. To zawsze było moim marzeniem, by tu grać, grać dla Ruchu, którego fanem jestem od dziecka. Cała moja rodzina kibicuje Ruchowi, mnie zaraził tym dziadek, jestem członkiem fanklubu F C Deutschland. To dla mnie wielki zaszczyt. Było kilka propozycji, ale słysząc o Ruchu, nie miałem już niczego innego w głowie. Czuję dumę i chcę pomóc drużynie utrzymać się w Ekstraklasie. W Stuttgarcie grałem w zespole U dziewiętnaście, teraz ląduję w seniorach. To dla mnie wielki krok. Czy aby na pewno Mike Huras nie jest Alvaro Moratą? Z Ruchu też kilku zawodników odeszło, jako że przyszedł Dante Stipica, to z drużyną niebieskich pożegnał się Krzysztof Kamiński, który odszedł do Wisły Płock. Dwóch zawodników odeszło do Wieczystej Kraków i są to Konrad Kasolik i Tomasz Swędrowski. Byli to zawodnicy, którzy grali w podstawowym składzie drużyny z Chorzowa, więc jest to jakiegoś rodzaju niespodzianka. No ale są też to zawodnicy, szczególnie jak Swędrowski, którzy no już są zawodnikami doświadczonymi, trzydziestoletnimi, Kasolik troszeczkę młodszy, lat dwadzieścia sześć. Wybrali taką drogę, wybrali duże pieniądze kosztem walki o utrzymanie. Ich sprawa, ale też być może Janusz Niedźwiedź dał im do zrozumienia, że nie będzie na nich stawiał i wtedy też nie ma się za bardzo co dziwić tym zawodnikom. Ruch pożegnał też dwóch napastników, dwa niewypały transferowe z poprzedniej rundy, czyli Dominika Steczyka i Macieja Firleja. Szorujący po dnie w tabeli Ekstraklasy Ł K S Łódź postanowił walczyć o utrzymanie się w najwyższej klasie rozgrywkowej poprzez budowę wieży Babel. Ściągnął absolutnie zawodników z każdej narodowości, jakiej tylko mógł. To może zacznę od największej gwiazdy, która melduje się w Łodzi, a mianowicie jest to Riza Durmisi, zawodnik, który przez ostatnie pół roku co prawda nie miał klubu, ale wcześniej w swojej karierze występował między innymi w Lazio Rzym, w Tenerife, w Sparcie Rotterdam, w Salernitanie, w Nicei, w Realu Betis, w Brøndby Kopenhaga. Imponujące C V. Swego czasu był, był też podstawowym lewym obrońcą bądź też lewym pomocnikiem w reprezentacji Danii, tylko właśnie problem z Durmisim jest taki, że od kilku lat on jest ciągle kontuzjowany i ciągle nie gra. Wydaje mi się, że Ł K S niestety nabrał się na Durmisiego. Zobaczymy, jak to będzie.
Jedyne co wiemy, to to, że jak nie ma kontuzji i jak jest w niezłej formie, to potrafi dosyć dużo zrobić tą swoją lewą nogą, więc wrzutki na Kaja Tejana i tam silny napastnik Ł K S-u będzie się rozpychał i strzelał. To jest realne, ale Durmisi musi być zdrowy. Kolejnym zawodnikiem z poważnym C V, który trafia do Ł K S-u Łódź, jest Hussein Balić, dwudziestosiedmioletni Austriak, który przychodzi z Lasku Linz i w tym oto Lasku rozegrał sto dwanaście spotkań, strzelił dwadzieścia dwie bramki i zanotował dwanaście asyst. Jak sami słyszycie, nie jest to byle jaki ogórek i jeżeli naprawdę będzie prezentował się na swoim dobrym poziomie, to może razem z Durmisim naprawdę tą lewą stronę Ł K S-u uruchomić. Ł K S potrzebuje wszystkiego, potrzebuje goli, potrzebuje asyst, potrzebuje piłkarzy, którzy umieją grać, którzy umieją grać w piłkę. Balić w piłkę umie grać, tylko pytanie, czy w Ł K S się odpali. Tego nie wiemy. Życzę mu tego, życzę Ł K S-owi utrzymania, ale sytuacja łodzian w tabeli jest fatalna. Do łódzkiej wieży Babel swoje dwie cegły dorzuca Rahil Mamiedow, czyli środkowy obrońca prosto z Baku i prosto z drużyny Karabach. Przychodzi do łódzkiego klubu sportowego. Ma on za zadanie zastąpić Nacho Monsalve, który tej zimy opuścił łódzki klub sportowy. No i co? Mamiedow trochę pograł w reprezentacji Azerbejdżanu, rozegrał tam piętnaście spotkań. Miejmy nadzieję, że w Ekstraklasie zagra przynajmniej piętnaście i też zagra w tej Ekstraklasie w kolejnym sezonie, bo to by znaczyło, że Ł K S się dzięki niemu utrzymał, a Mamiedow był naprawdę solidnym wzmocnieniem łódzkiej defensywy. Thiago Ceijas to imię i nazwisko kolejnego zawodnika, który ma być zbawcą łódzkiego klubu sportowego. W poprzedniej rundzie Argentyńczyk reprezentował barwy Beroje Stara Zagora, czyli zawodnika z bułgarskiej ligi. Był tam zawodnikiem podstawowego składu, spisywał się całkiem nieźle i być może w Łodzi również będzie grał na dobrym poziomie. Te transfery Ł K S-u, poza tym, że jest to, tak jak powiedziałem, totalna wieża Babel, te nazwiska nie wyglądają źle. Są to nazwiska poważne, są nazwiska, które grały na wysokim poziomie, które potrafią grać w piłkę, tylko te projekty ratowania si- na siłę ligi, ekstraklasy, w ostatnich latach nie kończyły się dobrze. No pamiętamy chyba wszyscy Zagłębie Sosnowiec, które tak maniakalnie zaczynało kupować zawodników i co? I z hukiem z tej ligi spadło. Kilka lat wcześniej był też projekt Odry Wodzisław, która to zimowe okienko miała naprawdę fenomenalne. Przychodzili tam piłkarze doskonali i co? I też z tej ligi spadli. Ja się obawiam, że zarówno Łódzki Klub Sportowy, jak i Ruch Chorzów, które postawiły wszystko na jedną kartę, mogą z tej ligi spaść. I tak jak naprawdę dobrze wyglądają te nazwiska, tak same nazwiska nie grają. Ci piłkarze muszą się do zespołów komponować, muszą przede wszystkim stworzyć zespół i muszą wiedzieć, o co grają. Że grają o utrzymanie w tej lidze i że to utrzymanie zarówno dla klubów, jak i dla kibiców jest bardzo ważne. O tym, jak będzie, tego będziemy dowiadywać się już od dziś, jak ci nowi zawodnicy sprowadzeni w zimowym okienku transferowym będą się spisywać. Wraca nasza ekstraklasa. O tym, jak ona jest, każdy wie.
Jesteśmy dziadami, ale ją kochamy i zasiadamy przed telewizorami lub na stadionach podziwiać, jak nasi herosi kopią piłkę i nawet czasami udaje im się tę piłkę skierować do bramki. Jeżeli chodzi o podsumowanie zimowego okienka transferowego w naszej lidze, to by było na tyle. Jeżeli ten film Ci się podobał, pamiętaj o subskrypcji kanału i zostawienia łapki w górze. Napisz też w komentarzu, który Twoim zdaniem transfer będzie tym najbardziej udanym transferem w Ekstraklasie. Dzięki za dzisiaj i będziemy się słyszeć już regularnie w tej rundzie rewanżowej Ekstraklasy.